Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Lord Kriman, a to jest Shakes and Fidget i witam was, yy, nie wiem, z dziesięć dni, może dobrze, trochę więcej, z jedenaście dwanaście. Po tym jak nagrałem ostatni odcinek, to tam tak za bardzo mi się nagrywać nie chciało, no i to dlatego, ale oczywiście postać w dalszym ciągu się rozwijała, nie zostawiłem jej, nic tutaj się złego nie dzieje. Na arenie sobie oczywiście dalej walczy, tutaj twierdza się dalej buduje i tak dalej. I dzisiaj będzie taki trochę bardziej przyziemny odcinek, w sensie raczej nie będzie dzisiaj robienia awki, bo mi się za bardzo nie chce, przynajmniej nie będzie takiego typowego, będzie przewijanie klepsydrami i w sumie to możemy zacząć, bo yy, chcę zrobić to, kiedy jeszcze będzie dzień, bo mam pupile do złapania i tak, odblokowałem pupile, yy, które są w dzień i zostało mi tak z osiem minut na zrobienie tego, więc, yy, więc mam trochę czasu, ale nie za mało, nie za dużo. Yy, na, ten, dla mnie za mało. Yy, yy, no więc musimy sobie klepsydrami popomijać, no ale klepsydry, klepsydr się trochę tam nazbierało, tak czterdzieści. Yy, no to troszeczkę. Mm, oczywiście teraz ten, sobie robię wszystkie rzeczy na innych postaciach. Możemy sobie obejrzeć, odebrać tutaj to, bo akurat to jest postać z YouTube'a, więc tutaj sobie coś porobimy. I sobie tutaj jakąś misję weźmiemy i wrócimy do naszego wojownika.
Porozmawiajmy.
Dobra, mm, więc co tutaj robimy?
Musimy pogadać.
Więc my tutaj robimy bardzo fajne rzeczy. Kowal też jest odblokowany, jako że mamy dziewięćdziesiąty poziom. Mm, ale to, chyba, to chyba jest najlepsza misja, ale się zastanawiamy nad rozmontowaniem. No, przydałoby się trochę tego.
Spójrz, co dla ciebie mam.
Tutaj w ogóle mam broń, ale mnie na nią za, za żadne Chiny nie stać, yy, <laughs> bo ma, kosztuje piętnaście grzybów, a ja mam dwa. W ogóle przełożyci, prze, prze, przerzuciliśmy się. Zmieniłem gildię na grzyby. Yy, no po prostu lepsze, lepsze oferty. Ogólnie trzymam się tutaj mniej więcej w cztery yy, miejsca. O tutaj w ogóle mam włączone te. Tutaj pomiędzy tymi czteroma miejscami, więc jest całkiem ok. Yy, Ulepszenie mamy dziewięć na dziesięć yy, i sobie zaczniemy pomijać. I co się w sumie działo tutaj na naszej postaci?
Pomóc w czymś?
Oczywiście lochy były cały czas robione.
Spodziewałam się, że przyjdziesz.
Yy, o, wyspa Trupiego Łba, dobra. To, a nie, to było po górze tej starej.
Znasz te okolice?
Pomyliłem się, trudno. Yy, mała strata. Mamy jedzonko, nakarmię sobie dynkę. Dynkę. E, no i tutaj oczywiście pupile, poszedłem sobie w ogólnie w trzecie pety, ta, tak jak w sumie powinienem.
Polecisz jakieś miejsce do zwiedzenia?
E, Dobra, to jest opłacalne. W trzecie pety, no czyli tutaj w zębika, tutaj w dynkę, tutaj w ponikonika, tylko w ogniu poszedłem w cząpa, bo w sumie wiem, zawsze się w niego bardziej opłaca iść niż w płomienie, w płomiołaza. No i tutaj w Kroks. Ogólnie Kroks to jest jeden z moich słabszych, jak nie najsłabszy, teraz widzę, że najsłabszy. No z nim jest problem, bo jakby jedzonka mi w ogóle nie chcą do niego wypadać i tak dalej. Dzisiaj mieliśmy tak trochę średniawo to yy, tutaj z tym... W ogóle raz miałem taki dzień, kiedy wyszło mi cztery jeden, w sensie nie, że dla mnie cztery, tylko dla... Prze, przegrałem cztery razy, więc był też problem. I to chyba był dzień ognia albo światła, i teraz nie jestem pewien, no ale po prostu słabo mi poszło i się wkurzyłem, bo dawało mi wciąż przeciwników dwadzieścia, piętnaście, piętnaście, a ja miałem tutaj pety po dziesięć, więc głupie. Ej, no i tutaj oczywiście tutaj są przedmioty zaoszczędzone i tak jak na Paladynie tutaj one idą do toalety, za dziewięć poziomów je odblokujemy, więc czeka, czekają tutaj na toaletę. To się zaraz skończy rozbudowywać. Cały czas zbieram, żeby ulepszyć sobie salkę rycerską, a potem, żeby było mnie przy okazji jeszcze stać na twierdzę trzynastkę. Ale oczywiście mam zamiar w międzyczasie jeszcze to rozbudować, to i raczej to dwa. I będzie ok. I powinienem nazbierać, przynajmniej tak mi się wydaje, że powinno mi jakoś tak wyjść, żeby, żeby mieć to na dwunastą salę rycerską i to na trzynasty, żeby szło. Ogólnie jesteśmy jedną z bardzo niewielu osób w gildii, które mają jedenaście, a w sumie niedługo będę miał już dwanaście. Ale dobra. Mamy chwilkę czasu. Ej, czekajcie, ja chyba znowu nie popatrzyłem na to, czy mm, ten... <clears throat>
Witaj.
Czy, czy ten... Nie mogę się wysłowić. Czy ten... Są odpowiednie lokacje? Czarnolas, Czarnolas, Czarnolas. Dobra, tym razem, tym razem dobrą misję wezmę.
Znasz te okolice?
To jest najważniejsze. Mm. Dobra. Mm, pomijamy sobie za klepsydrę. No i tym razem dobra misja. Jest okej, tutaj yy, orzeszkun. Nieważne, nigdy nie, nie, ra, raczej czytam nazwy tylko tych, w które idę, idę w sensie idę w, w Ponika, potem pewnie przejdę w Lisowilka, z Lisowilka w Szczerbuna, raczej w Szczerbuna, no a ze Szczerbuna to od razu już na Tyranożaur. Tyranożaur. Tyranożaura. Ogólnie pierwszego dnia to wczoraj go odblokowałem, yy, od razu zrobiłem pięć rozmontowań. Dzisiaj jak nie znajdę więcej jakichś fajnych przedmiotów na rozmontowanie,
Magia, czarnoksięstwo i takie tam.
yy, to se pokupuję te przedmioty tutaj stąd. To, to się nie opłaca, ale zawsze, zawsze warto jest mieć te surowce.
Yy, no tutaj sobie raz to ulepszyłem i tutaj fajnie tak ten razy pięć.
Szukam kogoś, kto szuka przygód.
Yy, szukamy Puszczy Zarośląskiej, z tego co mi się wydaje. Czy będziemy mieli już wszystkie, co na razie mogłem? Nie, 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 czyli Pogórze Cienistej Skały, czyli tamtego questa nie robimy, dobra.
Bez pośpiechu.
Yy, to jest najlepsze, pomijamy. O, jedzonko, na którego znowu nie będziemy mogli dać. Yy, dobra, tutaj...
Spójrz na to.
Hmm. No to jest najlepsze. O, jedzonko dla tego. Tutaj bardzo fajnie, teraz będę mógł zacząć klepać. Ogólnie wciąż próbuję pokonać tego, co by mi się przydało. Próbuję pokonać tego, ale wciąż on nie chce mi paść, więc teraz w sumie największą szansę ten ma na pokonanie, po prostu ma większe statystyki, bo to, to jest mag i on jakby nie, nie ma możliwości uniku, więc ten jakby ma większe szanse z, z tym, bo ten też jest mag, ale ma większe statystyki i więcej życia w ogóle to wojownik.
Witam.
Ale dobra. Mm. Przedmiot do rozmontowanie. No ten przedmiot bym chciał. Hmm. Dobra, nie wiem, czy to nie wychodzi więcej, ale to mi się wydaje ogólnie lepsze, bo mniej kleszczy zmarnuje.
Witaj.
Yy, o, tutaj znowu w sumie ten sam pasek. Yy, tutaj sobie pominiemy.
Czego chcesz?
Yy, to weźmiemy, to pominiemy. A my szukaliśmy Pogórza Cienistej Skały.
Witaj.
Czy ja znowu się pomyliłem, czy nie? Dobra, tym razem jest dobrze. Tym razem mamy już wszystkie pupile odblokowane. Mm, za jakiś czas Dzinka będzie mogła walczyć z tym nie wiadomo czym niedosyt, niedosytem.
Dobry wieczór.
Yy, I my kończymy awkę na dziś. Zaraz wam jeszcze pokażę walki na arenie, yy, które się działy.
Takie niesprawiedliwe.
W sumie już teraz możemy, bo już za bardzo się tutaj nie dzieje. Jak coś, to w ogóle to nie jest miks. Ja po prostu teraz mam czas na robienie misji na tych postaciach, więc robię te misje.
Znasz te okolice?
Yy, ale dobra, więc tutaj dosyć dużo lożków padło. Będę mógł sobie dzięki temu cofnąć. Yy, no widać, tutaj na tym poziomie mniej więcej skończyłem nagrywać. Nie jestem pewien, czy tego nie pokazywałem, chociaż to za bardzo nie jest ciekawa walka. Dostałem te rękawice, dobra, to to na pewno wam pokazywałem, już pamiętam, bo w sensie to w ogóle było na odcinku pokonane. Ale to już chyba nie. No to tutaj sobie obejrzmy, to zwiadowca, taka trochę szybsza walka niż z wojownikiem, bo ogólnie walki z wojownikami są mało ciekawe. No, bo tak, tak moim zdaniem jest. No tutaj widzicie, ja ogólnie miałem z nim wtedy problem mały, tam dosyć dużo mi prób na niego zeszło, no ale go pokonałem, to tutaj od, odzapiszmy. Tutaj kolejny loch, tutaj już boss, bardzo fajny, w sensie bardzo fajnie, że pokonaliśmy go.
I to jeszcze było w tej poprzedniej gildii, z tego co mi się wydaje. I to była, to były husky chyba. Tak, ta, ta gildia to były husky. Oczywiście pożegnałem się z nimi w ogóle, ale tutaj po prostu jakby miałem le-, lepszą ofertę. Po prostu mieli większe procenty. Ogólnie w ogóle za-, za-, ostatnio zacząłem znajdować przedmioty do klasera, a poza tym, znaczy, a przy okazji w sumie to dlatego zacząłem te przedmioty szukać, bo tak mi się trochę nie chciało. Zacząłem, znalazłem po prostu świętego Grala. O, tutaj w ogóle to była tarcza, którą teraz mamy na sobie. Hersztar, już sobie odzapiszmy. Zaraz ta misja się skończy. <clears throat> To, to nie, to nie. Ulepszyłem sobie dziesięciokrotnie przedmiot. To był ten pierścień, który zostawiłem tam bardzo wcześnie i go wczoraj to zrobiłem i już mam. To było... Tego jeszcze nie było, no to, to jeden z prostych achievementów, po prostu trzeba grać cały czas. Dostałem jubilera. Yy, bo ukończyłem ten lustro, dlatego możemy walczyć w lochach i robić misję jednocześnie.
Co? Dobry wieczór.
Yy, I co? Mm, tutaj na arenie zaraz sobie zawalczymy. Popatrzę sobie, z kim zawalczymy. Z tym chyba sobie zawalczymy. Mm, nie wyszło. Tutaj sobie kry-, kryształ wyko-, ogólnie teraz cały czas kopię kryształy, bo one tu już są tak sto, sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt coś.
Dobry wieczór.
No chyba że mały wanie, to tutaj jest sto sześćdziesiąt coś. No ale tutaj ogólnie całkiem niezłe te kryształy, statystyki też całkiem niezłe. Do, dzisiaj wymieniłem broń sobie i mamy bardzo fajny rozrzut. Tej broni nie mogę kupić tak czy siak, więc wracajmy sobie do oglądania walk. To tak nie za bardzo, no tutaj pokonaliśmy T-Rexa, dostaliśmy ten naszyjnik, co mamy go na sobie teraz. Pirat krwawonosy, no to wojownik, to tutaj też za bardzo nie ma co oglądać, no bo tak, no tak sobie, no, nuda. No bo to wojownik, to po prostu go zabiliśmy. Oczywiście dzięki temu też dostawałem expa, więc bardzo fajnie. Tutaj zwiadowca, z nim w sumie nie było takiego problemu z tego co mi się wydaje, ale jak widzicie tutaj siadło mu trzy uniki pod rząd, a nam trzy bloki, więc w sumie to dosyć duże szczęście było. Bo te bloki to w sumie jednak dwadzieścia pięć procent, jakby to jest tak jakby, dla mnie to jest to samo co unik, tylko my, my mamy mniejszą szansę na to. Widzicie, gdyby nie ten krytyk, to byśmy go nie zabili, a ten krytyk był bardzo, bardzo ładny. Tutaj kolejny, ośmiornica, no to tak za bardzo nic, nic ciekawego. Może fajnie było, gdybym jakiś, jakichś magów znalazł. No tutaj też dostaliśmy pas, z tego co pamiętam, to do kibla poszedł, bo akurat były pasy u wiedźmy. To w sumie bardzo niedawno mi padło.
Tuż przed odblokowaniem toksycznego drzewa. W sensie śmieszne w ogóle, bo odblokowałem najpierw strumień lawy, a potem toksyczne drzewo, bo, bo go nie przewijałem w, w tym, w gabinecie magii, tylko po prostu yy, z misji go chciałem wyciągnąć i najpierw znalazłem klucz do strumienia lawy, tutaj pierścień, który mam na sobie. Yy, też przy okazji, dzięki temu, że tutaj odzapisuję już te walki, jako że chciałem wam je pokazać, no to tutaj w ogóle łatwo, bo właśnie tutaj odblokowaliśmy toksyczne drzewo i to zaczęło padać bardzo szybko, jak widzicie, nawet połowę życia nam nie zabrał. Yy, tutaj ohydny gremlin, no to tak samo, yy, bo to był kolejny przeciwnik, no tutaj tylko tak wam pokazuję tak ogólnie. Mm, ślizgły blob. No tutaj widzicie, to był zwiadowca, możemy sobie tą walkę obejrzeć, bo z tego co pamiętam, to chyba na, na niego tak z dwie próby zużyłem, chociaż był y, właśnie trzecim w kolejności przeciwnikiem. No ale to głównie dzięki, dzięki temu, w sensie dla niego, że, ma, że to zwiadowca i ma tyle, ma, ma tyle uników, nie, po prostu robi tyle uników. Eee... Kiedyś, ja ogólnie myślę o wojowniku jako o zwiadowcy, to jest ten ten, który idzie na rozmontowanie. Ja ogólnie myślę jako o wojowniku, o zwiadowcy, który ma więcej życia i mniejszą szansę na unik. Mm. No tutaj tak nic ciekawego, no po prostu pokonaliśmy go. Meduza z moczar, no tutaj był, z tego co pamiętam, problem. Ja ją wciąż klepałem i klepałem i ona wciąż nie padała i nie padała, ja ją klepałem i klepałem. <clears throat> No ale to jak widzicie to mak, tutaj całkiem szybka walka, bardzo fajna, taka do pokazania. Już po milion expo zaczęliśmy dostawać, w ogóle już mamy milion życia z tego co wiem. O, tu już możecie zobaczyć, że mam milion życia. To była moja poprzednia broń, którą dzisiaj wymieniłem. Yy, ogólnie ona miała lepsze, yy, lepszy rozrzut, dużo lepszy, ale była na zręczność, ale tak czy siak mi się ją opłacało yy, kupić, bo tak, bo ją kupiłem. Yy, no tutaj jadowity smok. Hmm, no tak, wojownik to tak za bardzo nie pokażemy, ledwo, ledwo, ale padł. I to dzisiaj jest, z dzisiaj jest walka nawet, bo dzisiaj dzięki temu wbiłem dziewięćdziesiąty pierwszy poziom i potem już tam z areny, z jakichś plakatów i tak dalej dobiłem ten dziewięćdziesiąty drugi. No w sumie nawet nie wiem, czy na odcinku tego nie nabiłem. Ja, ja się nie znam, ja już mam sklerozę, ale raczej nie. No jak widzicie, więcej życia ewidentnie ma. E, atak, atak on zadaje sto, dobra, jak zobaczycie jego normalny cios, uznajmy dziewięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt. No to tak mniej więcej porówno zadajemy tych obrażeń. E, znaczy jakby ma, mieliśmy teoretycznie mniejsze szanse, ale i tak na szczęście go pokonaliśmy, bardzo fajnie.
Umarł. tysiąc pięćset, milion pięćset expa. I nasze lożki prezentują się oto tak. Tutaj już jest ostatni przeciwnik, ale na razie go nie klepiemy. Najpierw jest chciwy gremlin do zabicia. Yy, pupile. No tutaj z pupilami, tak jak mówiłem wam, jest problem. Tym, tym będę próbował to, ale najpierw będę próbował nim yy, tego tutaj okulicę pokonać.
Do boju! Zdobądź chwałę dzięki orężu Shakesa.
Eee, no ale jak widzicie, to jeszcze skoro nie dostaliśmy przedmiotów... O właśnie, możemy zakręcić kołem, bo już poziomu nie wbi...
Dobry wieczór.
O, trzy grzybki, tak! Nareszcie. W ogóle dzisiaj przez przypadek zmarnowałem jednego grzybka na walkę tutaj pupili to, na to e, w środowisku. To możemy sobie pokupować jakieś tanie przedmioty do rozmontowania.
Dobry wieczór.
Tutaj był trzy tysiące, to był chyba najtańszy, jaki widziałem. Oczywiście mają być za golda.
No?
E, tak wiem, że to trochę nieopłacalne dla niektórych, ale dla mnie jak najbardziej, bo i tak ja już tutaj nie pozyskam za bardzo przedmiotów do rozmontowania. Które jest tańsze, to jest tańsze. One są gorsze. Zostawię sobie jedno rozmontowanie, tak jakby jeszcze udało mi się jakiegoś tutaj lożka pokonać. Tak, żebym miał jeszcze na rozmontowanie tego przedmiotu, bo te przedmioty najczęściej nie są za dobre. No i co? No i to chyba wszystko, co ja chciałem wam na dzisiaj pokazać. No taki krótszy odcinek, taki nie, nie, nie te, te robienie karczmy to tak nie za bardzo. Tutaj już kręciłem, mam siedemdziesiąt szczęśliwych monet, ale tak, tak dalej klikam wszystkie telewizory, które mi się pokazują, tylko że one się nie pokazują, więc z nimi jest tylko problem. Yy, I to moim zdaniem na tyle, więc jeszcze zaatakujmy sobie tego człowieczka. Prawie mnie stać, yy, jeśli chodzi o kamień na to, ale jeśli chodzi o drewno, to właśnie teraz mam go za mało z tego, co liczyłem, bo to jest tysiąc dziewięćset. Znaczy, dobra, będę mówił tysiąc dziewięćset. tysiąc dziewięćset plus tysiąc pięćset wychodzi trzy tysiące czterysta, a my mamy tylko dwa tysiące dziewięćset, więc jest problem. <clears throat> Ale tego mamy nawet tak tutaj, widzicie, sześćset, yy, ty, ty, milion sto, yy, trzy tysiące sto. tysiąc sto potrzebuję, a mam prawie tyle, więc jakby kamienia mam bliżej niż drewna i tak dalej. No ale dobra. E, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się w następnym filmie na moim kanale. A i poza tym w tym szumie, jeszcze w tym filmie nie ma szumu, przynajmniej się o to postarałem. Yy, ogólnie moja zakładka taka, żeby wygłuszać, yy, zaczęła spadać mi teraz z mikrofonu, jest problem, bo podczas niektórych momentów odcinka może być słychać to, no ale tylko tak chciałem was poinformować jakby coś, ale szum yy, chyba wyeliminowałem z filmu. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć i czołem.